Daria Ładocha, Daria Pawlewska. Dobrze Cię widzieć, Dario.
Dziękuję, bardzo mi miło.
Spotykamy się dzisiaj tutaj po to, żeby porozmawiać o kaszach. Kasze przeżywają renesans i tak jak nasi przodkowie jadali kaszę z konieczności, tak my jemy kaszę, wybieramy kaszę z przekonania. Powiedz, jakie miejsce w Twojej kuchni zajmuje kasza?
Kipi kasza, kipi groch, tak mówiła moja babcia i kasza zawsze była obecna. Też przekazuję tą wiedzę moim córkom, które no, żyjąc w takim świecie, w którym wszystko jest dostępne, kasza mogłaby nie być ich pierwszym wyborem, ale dlatego, że ja mam historię związaną z kulinariami, babcię, która uczyła mnie gotować, ta kasza zawsze była obecna i to od tak naprawdę Wielkanocy do Bożego Narodzenia.
No właśnie, bo też chciałam Cię zapytać o wspomnienia z dzieciństwa właśnie. Czy w Twoim domu rodzinnym kasza była? To już odpowiedziałaś, że tak, była.
Tak, była i to w różnej postaci, dlatego, że moja babcia być może dlatego nauczyła mnie tak wszechstronnie gotować, ponieważ ona robiła wszystko od podstaw. Czyli my makaron robiliśmy w domu, nie było keczupu, nie było majonezu, wszystko trzeba było robić samodzielnie. My też jedliśmy bardzo oszczędnie, więc kasza zawsze była takim produktem, który był łatwo dostępny. Pamiętam, był na wagę. Pakowało się kaszę do takich fajnych papierowych worków, jak kiedyś też frytki się sprzedawało w takich woreczków po prostu. I przynosiło się tą kaszę do domu. Ona była od razu obrabiana. Kasza gryczana palona, kasza gryczana niepalona, pęczak, jęczmienna.
Powiedz, a teraz gdybyśmy się przerzucili już do Twojego dorosłego życia, to co gotujesz, jeśli chodzi o kaszę?
Ja mam o kaszę, oczywiście. No, krupnik jest podstawową zupą u moich córek. Moje córki jedzą, jak były uczulenie na gluten, no bo przecież moja córka ma wspaniałą i niewspaniałą historię z uczuleniami na gluten. Dlaczego użyłam, że wspaniałą? Dlatego, że bardzo mocno rozwinęliśmy się kulinarnie w tamtym czasie, w obliczu tych uczuleń i alergii. I nagle się okazało, że ten gluten wcale nie trzeba go zastępować żywnością bezglutenową, tylko można jeść rzeczy naturalnie bezglutenowe. I krupnik właśnie na jaglance, czy krupnik na komosie ryżowej jest równie wspaniały. To pozwoliło eksperymentować. Krupnik jest podstawową zupą do dzisiaj u mnie w domu. To, co jemy. Kiedyś, jak wyjeżdżałam na Sardynię, moja przyjaciółka bardzo chciała, żeby jej przywozić z Polski kaszę, bo tam nie ma, tam jest polenta, czyli kasza kukurydziana, ale takich kasz gryczanej, jęczmiennej no nie ma na Sardynii. No więc ja w tych walizkach woziłam tak, korzeń pietruszki zawsze, majonez, I różnego rodzaju kasze. No i w pewnym...
Zobacz, jakie to ładne, że to jechałaś tam z Polski i przywoziłaś nasze lokalne polskie produkty, a nie w drugą stronę, bo to
Tak, i to w ogóle jest też temat świetny, dlatego że nie da się na Sardynii dobrego rosołu ugotować, bo nie ma korzenia pietruszki. A korzeń pietruszki jest must have po prostu w rosole.
must have, zgadzam się.
No i co my robiliśmy? Ponieważ tam były te wspaniałe produkty, cukinia, bakłażan, zrywane prosto, bo Magda akurat ma naprzeciwko domu taki, my mówimy to showroom ogrodniczy, gdzie można sobie przyjść i pozrywać samemu, ale miała ochotę na tą kaszę. I my brałyśmy tak, bazylię, pietruszkę, bakłażana, pomidorki koktajlowe, tak słodkie, jakbyśmy jedli po prostu żelki pomidorowe. I my to wszystko robiliśmy z tymi kaszami. Do tego parmezan. Więc jak ja przyjeżdżałam z polskimi produktami, a Magda miała dobrodziejstwo włoskich, my to wszystko łączyłyśmy i my cały czas tak jadłyśmy, bo ona chciała tego polskiego, a ja chciałam tego włoskiego. A przecież nie będziemy matka Polka na robocie we Włoszech, na pewno nie. Jest plaża, jest wiatr, jest kitesurfing, jest wszystko, więc jeden obiad gotujemy.
Mhm. No jeszcze Sardynia, piękna, piękna wyspa.
Żeby wilk syty był, owca cała, to my robiliśmy polsko-włoską ucztę i nawet się dało do tej kaszy majonez dodać. A dlaczego by nie? Więc mój pierwszym lifehackiem jest, żeby się nauczyć. To jest bardzo proste, która kasza jak się gotuje, bo to się raz człowiek popatrzy i to można zapamiętać. A jeśli nie, internet, dobrodziejstwo, tam jest wszystko. I teraz tak,
No, czyli na przykład mamy pęczak.
pęczak. Pęczak gotuję od zimnej wody, tak samo jak komosę ryżową. I pęczak gotuję 2 do 1. Pęczak lubię mieć posol.
Czyli dwie miarki wody, jedna miarka kaszy.
Jedna kaszy, dokładnie tak. Ja lubię pęczak odrobinę al dente, więc być może inni będą chcieli dodać sobie troszkę więcej tej wody, ale to nie proporcja też świadczy o tym, jak gotuje się kaszę. Świadczy o tym rodzaj kuchenki, czy to jest gazowa, czy to jest kuchenka elektryczna, czy indukcyjna. Rodzaj garnka, z jakim dnem. No, czyli takie rzeczy trzeba uwzględnić. I czy gotujemy pod przykryciem, czy nie. Pod przykryciem można mieć nawet pewność, że ona zacznie kipieć. Tam jest mnóstwo takich sytuacji, ale przede wszystkim z kaszą można się świetnie bawić. Kaszę można ugotować, kasza może stać i można 3 dni zrobić coś innego. Moim lifehackiem jest użyteczność. Moim lifehackiem jest strategia. Ja ugotuję jeden pęczak i mam tak. Ja lubię bardzo sałatki na pęczaku do pracy.
Mhm.
Dodaję sobie mozzarellę, teraz świeże truskawki, bazylię, można sobie dodać pistacje i z taką ta kasza nabiera zupełnie innego oblicza niż jak na przykład mam ugotowaną zupę pomidorową.
Mhm.
I teraz tak, moje dzieci lubią jeść pomidorówkę z makaronem, druga lubi z ryżem, a ja lubię z pęczakiem właśnie. Więc jak jest pomidorówka, uwielbiam.
Pomidorówkę z pęczakiem. Mhm.
Do tego gęsto zielonej pietruszki i właśnie parmezanik. I ja mam sycącą zupę, ale nas jest 3 baby w domu. Każda lubi inaczej. Mamy takie czasy, że jeżeli wpadniemy na ten pomysł, każda może zjeść po swojemu, a jednak jest jedna baza, czyli jedna zupa.
Jeden garnek, 3 użycia i jeszcze 3 kobiety i każda zjada to, co lubi. Więc to jest strategia, a kasza jest tania, więc można się nią bawić. Na przykład kasza gryczana. Słuchajcie, przepis, 4 składniki są i ja go podaję i teraz naprawdę go, Daria, zapamiętasz. Kasza gryczana, tylko kaszę gryczaną uwielbiam, lifehack, gotować z oliwą z oliwek. Ona zupełnie inaczej się zachowuje. Ja dodaję sól, dodaję oliwę z oliwek i te ziarna robią się trójwymiarowe. Jakbym miała tak to konstrukcyjnie ubrać.
O, ładne.
One na sposób al dente, bo ja nigdy nie dogotowywuję kaszy, muszę na nią zerkać. Jak widzę, że ta kasza już, ta woda zaczyna, ale jeszcze jest, ale zaczyna już się kończyć, ale jeszcze jest, wtedy okaz oliwy robią się takie bardzo widoczne. Wtedy cyk, wyłączam, przykrywam i zostawiam ją na pół godziny. I ona zupełnie inaczej smakuje. Ona jest sypka, ale trójwymiarowa, trochę śliska, troszkę jeszcze twarda. My lubimy al dente kaszę gryczaną. Kiedyś miałam taki program, gdzie gotowałam z dzieciakami. I właśnie pomyślałam, żeby przemycić takie kaszotto tym dzieciom. No bo żeby te dzieci miały dobre źródło węglowodanów złożonych. To jest jednak dobrodziejstwo. No, nie będziemy teraz się martwić ani makaronami, które są różne, prawda? Nie będziemy się też martwić ziemniakami, które w dobie cukrzycy u dzieciaków też niestety muszą czasem wypaść z diety. To wszystko jest okej, ale kasza to jest źródło węglowodanów złożonych, rozkłada równomiernie energię. To jest coś, co warto przemycać dzieciakom. No i ja sobie pomyślałam, że ja tak chcę przemycę takim dzieciakom kaszotto. No ale jak to zrobić, żeby powiedzieć, że to...
Żeby nie wypaść jak Jamie Oliver w stołówkach brytyjskich.
Tak. Więc co ja pomyślałam? Co lubią dzieci? No dobra, dzieci lubią jeść, lubią takie sosy na mascarpone, lubią trochę z guanciale, takim boczusiem, czyli naszym polskim boczkiem, jak już mamy mówić po polsku. A gdyby tak zrobić nietuzinkowe kaszotto i zamiast wina i bulionu zrobić roztwór mascarpone ze śmietanką.
O, fajne. Bardzo.
Do tego dodać odrobinę czosnku lub lazura, czyli inny rodzaj sera. Do tego może być ten boczek lub też nie. Ale jak to jeszcze podbić smakiem i kolorem? Może oprócz parmezanu dać im trochę kukurydzy, którą dzieciaki lubią. I teraz ten chłopiec, który był uczestnikiem mojego programu, ma lat 19 albo i 20. I jego mama raz na jakiś czas wysyła mi zdjęcie kaszotto, które było z czapy, bo tam w ogóle nie było nic z risotta. Tam było po prostu jak przemycić kaszę w programie, żeby być wiarygodnym i żeby te dzieci to zjadło. No bo wiecie, taki program, przynajmniej uszyty na moją miarę, gdzie dziecko nie jest zadowolone, no to ja się nie cieszę. Ja bym się cieszyła, że to dziecko je i się rzeczywiście cieszy. I to się udało. Tam jeszcze skórki trochę z cytryny daliśmy.
Ale widzisz, to gdybyś miała znowu doradzić rodzicom, jak przekonać dzieci, które uważają, że kasza nie jest fajna, kasza nie jest sexy.
Można to zrobić dwojako. Można to zrobić na zasadzie przemytu, Czyli przemycić tą kaszę. Można to zrobić na zasadzie zabawy. Tylko te dwie rzeczy sprawdziły mi się z wszystkimi dzieciakami, a miałam kilka programów z dzieciakami, mam swoje dzieci, robię warsztaty dla dzieciaków. Są dwie metody, zabawa lub przemyt, czyli albo wiedzą, albo nie wiedzą. I teraz, gdybym miała przemycać, patrzę na to, co dzieciaki lubią jeść.
Mhm.
Tak zrobiłam zresztą z moją młodszą, która nie chciała jeść kaszy. Starsza chciała, młodsza nie chciała. Patrzę, lubi pulpety, ale lubi głównie mięso. Ona zawsze lubiła głównie mięso. Więc dubała mi. No to patrzę, skoro nie zjada ziemniaków, skoro nie zjada mi marchewki, no to trzeba w pulpetach schować kaszę i marchewki. I robiłam tak, że po prostu tą kaszę zamiast bułkę, prawda, zlepiałam kaszą jęczmienną rozgotowaną.
Mhm. Tak.
Troszeczkę dłużej, czyli nie al dente. Wtedy ona, gluten się uwalniał i robiłam fajne pulpeciki zamiast na bułce. Byłam zadowolona. Jeszcze tam przemyciłam marchewkę, to mówiłam, że pulpety są w kropki marchewkowe. I to dziecko się cieszyło.
Mhm.
I dla niej dopiero jak chyba skończyła 10 lat, mówi: mamo, przecież ja wiem o tym, że ty mnie oszukiwałaś z tymi pulpetami.
O, świetne, czyli obie grałyście w tę grę.
Dokładnie. Ale ona i nagle, wiesz, w restauracji, o, chyba jakieś oszukane, bo nie ma pomarańczowych kropek. Więc to są też takie, wiesz, historie rodzinne się z tego tworzą.
Tak.
Pomidorki koktajlowe, zielona pietruszka i parmezan. 4 składniki. Ja powtórzę jeszcze raz do kamery. Kasza gryczana, pomidorki koktajlowe, pietruszka, parmezan. Proszę napisać do mnie na Instagramie, jak już spróbujecie i możecie wtedy powiedzieć super przepis, bo nie znam nikogo, kto nie lubi tego przepisu, mimo że kasza gryczana w pierwszym rozumieniu w ogóle tam nie pasuje. Ona tam pasuje idealnie. Jeżeli uważacie, że kasza gryczana ma gorycz w sobie, trzeba ją podprażyć na suchej patelni. Uwalnia się orzechowy aromat, zalewamy wodą i gotujemy wtedy. Czyli dla tych, którzy nie lubią klasycznej kaszy gryczanej, tej ciemnej palonej, to trzeba po prostu ją podprażyć na suchej patelni, kiedy zacznie się wydobywać orzechowy aromat, zalać wodą, przykryć i posolić.
I nie będzie goryczki.
Nie.
Świetnie.
Inny patent, to jeszcze chcieliście lifehacki, to ja mam. Ja mam na każdy temat. Można, i to jest w ogóle przysmak kogoś, kto z kolei kuchnię azjatycką. My gotowaliśmy bardzo często kaszę jęczmienną z dodatkiem sosu sojowego. Ona całkowicie zmienia smak, czyli woda klasycznie plus 2 łyżki sosu sojowego jasnego.
Zamiast soli.
Zamiast soli, no tak wydziela się to umami, czyli kwas glutaminowy, że całkowicie zmienia się smak tej kaszy.
Mhm.
Do tego wystarczy trochę kolendry, orzechów, można jajko sadzone i jest świetny obiad azjatycko-polski, bo kaszę w Polsce naprawdę mamy świetnej jakości.
Brzmi super.
Więc ta kasza, ona może wejść zupełnie gdzie indziej, w nieoczywisty sposób.
Mhm.
No zmiksowałabyś z wiśnią i z burakiem?
No nie pomyślałabym o tym, powiem szczerze, że burak i wiśnie.
I z mlekiem kokosowym? A pudding jaglany? Zobacz, gruszka polska, cynamon polski.
Mhm.
No, każdy sobie myśli, że cynamon jest jego, więc dajmy światowy.
No, tak. Mhm.
Do tego mleko owsiane I kasza jaglana. I to bzyk, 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 do lodówki i robisz z tego pudding, który potem tylko dekorujesz orzechami czy świeżą gruszką.
Mhm.
No, kasza wykorzystana w zupełnie inny sposób.
Mhm, mhm.
I słuchajcie, jeden gar i jestem pewna, że jak nasi widzowie będą nas słuchać i oglądać, to z jednego garnka, jak sobie tak na chwilę przysiądą, to z jednego garnka można zrobić 5 różnych potraw.
Napisałaś książkę właśnie 5 składników?
5 składników zdrowia.
Dobrze pamiętam, tak.
Tak, i tam właśnie kaszę łączyłam z granatem.
5 składników zdrowia, tak.
Zobaczcie, zwykła kasza, pęczak, do tego granat, sos balsamico, do tego kolendra i do tego kozi ser.
Mhm.
5 składników. Nic nie trzeba więcej, bo kasza jest świetnym składnikiem do tego, żeby dodawać i nadawać smak.
Mhm.
Kasza gryczana dodana do 7 zup w 7 dni tygodnia sprawia, że smakuje 7 razy zupełnie inaczej.
Bawmy się kaszą. Dziękuję Ci bardzo, Daria.
Dziękuję bardzo.
Świetna, świetna, świetna rozmowa i zrobiłam się głodna bardzo.
Również z Tobą zawsze. Ja też.
<laughs>